Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz Ekstraklasy. Piast Gliwice zagra u siebie z Górnikiem Zabrze. Ten mecz rozpoczyna się o godzinie czternastej czterdzieści pięć. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus Sport trzy i Ekstraklasa T V i T V P Sport. A pojemność stadionu w Gliwicach to jest dziesięć tysięcy trzydzieści siedem. Jeśli chodzi o statystyki, no to Piast Gliwice tutaj ma, jeśli chodzi o formę, to dwa remisy, dwie porażki, jedno zwycięstwo, a w Górniku cztery zwycięstwa i jedna porażka. No i zobaczymy, kto tu wygra, czy Piast Gliwice, czy Górnik Zabrze, no i oczywiście kto zdobędzie pierwsze trzy punkty w Ekstraklasie.
Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Piast Gliwice zmierzy się z Górnikiem Zabrze. To już za kilka minut. Jesteśmy już na stadionie w Gliwicach, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie, na które wszyscy czekamy i gorąco zapraszamy. Tu Tomasz Smokowski. Witam Państwa serdecznie w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Piast Gliwice zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem. Jorge Felix. Dziczek. No aż żal byłoby teraz nie pociągnąć skrzydłem. Jest dużo miejsca. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Oj, przedobrzył z tą wrzutką. Obrona może teraz odetchnąć. A zatem rzut rożny dla Zabrzan.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Gol! Szanowni Państwo, co tu się wydarzyło? Posyła piłkę do bramki z woleja. Fenomenalne wykończenie. No to mamy jeden do zera. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
No i tracą teraz posiadanie. Dziczek. Chrapek. Piast rusza do przodu, czy będzie zagrożenie? Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Dobre, chociaż ryzykowne zagranie we własnym polu karnym. Michał Chrapek. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Szansa! Będzie remis! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Z tego może coś być? Co zrobi w tej sytuacji?
Choć nadal przegrywają, cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść pod bramkę rywala. Decyzja sędziego. Od rzutu wolnego rozpocznie grę Piast. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Niepewne teraz zagranie w obronie. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Górnik ma sporo wolnej przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Za ten strzał to może wróg by byłyby punkty.
Siła była odpowiednia, ale precyzja, cóż, pozostawia dużo do życzenia.
Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Uderzenie, proszę państwa! Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Jorge Felix. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Lukas Podolski. Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. Erik Janża. Był tam faul na zawodniku. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
I znowu są przy piłce. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Okazja, jak marzenie! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę. To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie. Próbują ponieść teraz swoją drużynę.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Górnik Zabrze prowadzi na wyjeździe, bo grają w Gliwicach zero do jednego z Piastem Gliwice. No, zrobimy sobie oczywiście zmianę. Będzie sobie Furkowa, Furkawa za niego. I wejdzie sobie Olkowski i Buksa. Zmieniamy. Buksa zostawiamy. Szcześniaka wrzucimy za niego. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Chrapek. I teraz mamy przechwyt. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Jorge Felix. Jorge Felix przesuwa się teraz z piłką do przodu. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Piłkę przechwytują rywale. Chrapek.
I rywal zostaje w tyle. Sędzia postanawia, Gliwiczanom należy się rzut wolny. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Jest dośrodkowanie, świetnie. Mają to! Bramka dla Piasta, proszę Państwa. Wyrównali. Walka o zwycięstwo zaczyna się od nowa. No, zacieramy ręce. Może być groźnie. I czy będzie gol? Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Faulowany Gliwiczanin, ale jest coś takiego jak korzyść. Mamy teraz tego przykład. Dziczek. Dobra interwencja, rywal bezradny. Dobra interwencja, może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Nie wyszło, strata. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Jest za linią obrony, uwaga! Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie!
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę. Piękny gol. No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Piłka na Jorge Felixa. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Zahović. Podolski. Podanie do Erika Janży. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Wrzuca piłkę w pole karne. No cóż, zaliczmy tę główkę do statystyki strzałów, ale nie w światło bramki, więc zagrożenie było średnie. Był tam faul na zawodniku Górnika, ale mamy zastosowaną korzyść. Schodzi teraz ze skrzydła do środka, ale cała akcja kończy się stratą piłki. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. Może zabić ten mecz! Dobra interwencja, piąstkuje. Wybicie i po groźnej akcji. Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka! Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają gorszy fragment gry. No i mamy stratę Zabrzan. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Cudowna piłka, spójrzmy! Nie, to nie mogło zaskoczyć. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła trzy punkty na obcym terenie.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są trzy punkty.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
No i koniec meczu. Górnik Zabrze pokonuje Piasta Gliwice u nich jeden do dwóch. Jak się Wam podobało, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał G L dwa K Label. To jest kanał y, przyjaciela Sebastianixa. Sebastianix tutaj teraz się udziela jakby muzycznie. Y, już nie, nie widzę, żeby on grał w FIFA, E A Sports F C. No i wpadajcie też na kanał Wojtas Vlog, Christianix Games, no i Futsal bez barier. Trzymajcie się i do usłyszenia.